Mamy tutaj staw górny. Miał to być piękny ośrodek rekreacyjny o takim nawet ponadlokalnym charakterze, zasięgu.
Tak.
Mieli tutaj z dawnego województwa radomskiego zjeżdżać wczasowicze, przyjeżdżać na weekendy.
Tak, tak.
No, namiastka niby jest, bo troszeczkę został uprzątnięty teren. Mamy stanicę sportów wodnych, jakby to nie brzmiało.
Nie brzmiało.
W każdym razie no, wyciąg wake parkowy jest. Najbardziej przekonały się o tym najdobitniej nieszczęsne łabędzie, ale proszę powiedzieć, jak pan ocenia ten stan tego zagospodarowania tego stawu, no i w kontekście tego, co, jak państwo mówicie, no dosłownie kilkaset metrów dalej być może powstanie.
Była będzie. Mhm. Panie redaktorze, no więc na początku powiedziałbym, że pochwaliłbym burmistrza za pomysł, że się w ogóle za staw próbował zabrać. Tylko za przeproszeniem nie z tej strony. Tutaj jest sam pomysł wake parku i tych nart wodnych tutaj, to jest pomysł chybiony. Zostały wydane ogromne pieniądze, które kosztowały to urządzenie, natomiast samo urządzenie nie przynosi żadnych dochodów. Tutaj
No ja myślałem, że to jest jakieś środowisko może narciarzy wodnych w Pionkach.
nie, nie. To znaczy środowisko narciarzy wodnych nie jest. Pan burmistrz dawał dobry przykład kilka razy jeżdżąc tutaj na nartach wodnych, natomiast ja w tym roku dosyć często mi się zdarzyło tutaj być, bo pogoda przecież w tym roku w wakacje była.
Mhm. No właśnie, jak to było?
Ludzi, powiedziałbym mieszkańców Pionek sporo, natomiast na tym urządzeniu to praktycznie biorąc niewiele widziałem osób, które by tutaj...
Czyli to nie była inwestycja, która by przyciągnęła, już nie mówiąc o mieszkańców, ale i ludzi z zewnątrz.
Absolutnie. A jeżeli to miało przyciągać tutaj wczasowiczów, turystów z Radomia i z okolic, to absolutnie chybiony pomysł. No nie będę wspominał o łabędziach, które tutaj w ubiegłym roku poginęły na tych drutach. Także sam pomysł zajęcia się stawem, tak, bo ja muszę powiedzieć, że w poprzedniej kadencji Rady Miasta pan burmistrz Janeczek również miał pomysł wykorzystania tego stawu i pierwsze prace, czyli odsłonięcie części tego nasypu tam przed nami, które widać, to właśnie zostało zrobione za burmistrza Janeczka.
No właśnie. Rozumiem, taka mini plaża, tak?
Taka mini plaża to została zrobiona jeszcze w poprzedniej kadencji i ona do tej pory służy tutaj.
Mhm.
Zostało tylko zbudowane takie urządzenie do zabawy dla dzieci, natomiast pozostałe obiekty, które tutaj są, wszystkie do tej pory były.
Mhm.
Tutaj nic nowego oprócz tego wake parku, oprócz tego pomostu, który tutaj został zrobiony przed nami, pontonowego, nic więcej nie zostało generalnie zrobione.
Mhm.
No, To, co było, to jest. Natomiast jeżeli to miało ściągnąć tutaj do Pionek turystów, to pomysł nie wyszedł.
Mhm. Państwo jesteście zaniepokojeni, bo za naszymi plecami są tereny popronitowskie, kolejne kilkanaście hektarów, które będą, czy są no, przeznaczone do sprzedaży, prawda? I Państwo są zaniepokojeni, że to firma QFG, która taką ekspansję tutaj na tym terenie rozpoczęła, może budować instalacje, które, mówiąc wprost, będą szkodliwe.
Tak. No będą szkodliwe. Tak.
Tutaj mamy działki, domy jednorodzinne.
Mieszkania, ludzie mieszkają.
Czy Państwo, no, na jakiej podstawie Państwo snują takie wnioski? Bo rozumiem, że ekspansja owszem idzie, bo to jest faktem. Natomiast czy są jakieś fakty, jakieś dokumenty, wypowiedzi, które by świadczyły o tym, że tu oprócz, jak wiemy, na pewno ma być wylęgarnia, jest budowana mieszalnia, a przede wszystkim kurniki, bo gdzieś między tą wylęgarnią a ubojnią, no trzeba te ileś tygodni tuczu jednak.
44 dni trwa cykl tuczenia kurcząt. Ostatnie, najbardziej szkodliwe to jest ostatnie 2 tygodnie, czyli 6. i 7. tydzień. Wtedy jest, no to są już duże kurczaki, już prawie kury. I wtedy tego odpadu z nich jest najwięcej.
Ale firma QFG do tej pory, ja przynajmniej się nie spotkałem, żeby wprost powiedziała, że tu będą kurniki, że to będzie tucz.
Panie redaktorze, nie powiedziała wprost firma QFG, ale powiedział to wprost pan burmistrz, który powiedział, że będzie tutaj cały cykl, czyli cała produkcja od początku do końca, czyli zaczynając z tego wynika od jajka na gotowym, nie wiem, pasztecie z drobiu, prawda? Z tego tak wynika. Poza tym pytał pan, czy skąd my wiemy, że to będzie szkodliwe. Ja bym odwrócił to pytanie, a skąd wiadomo, że nie będzie szkodliwe? Nie ma opinii środowiskowej o szkodliwości tego.
Mhm.
Przepisy w tym mierze są bardzo niejednoznaczne. Jaka powinna być odległość? Jak pan widzi, jest tutaj odległość dosłownie kilkuset metrów.
Mhm.
No więc, żeby nie wiem jak się chciało to robić, to na przykładzie innych miast, o których mówiliśmy, na przykład Żuromina, wiadomo, że jest to niezmiernie szkodliwe, że ten zapach, nie powiem brzydko, smród będzie tutaj nie tylko w tych domach, ale będzie na całą ulicę Fabryczną, a ten ośrodek w tym samym no nie będzie, bo to w lecie to wiadomo, co tu będzie.